Tutaj stan jest zaskakująco bardzo dobrze zachowany, ponieważ tu mamy pas sztandarowy, służył do noszenia tego sztandaru. Chorąży, który nosił sztandar, miał go przewieszony tutaj przez ramię. I tu uchwyt, w którym był umieszczany drzewiec. No i drzewiec z płatem sztandaru i tutaj głownia. Jest zachowany nawet kolor czerwony, hafty, skóra. No niestety nici się nie zachowały. Fragmenty szarfy, która i frędzli, która była przewiązana właśnie tutaj głownia sztandaru.
Szeroko.
I najważniejsza, najciekawsza oczywiście to jest sama głownia sztandaru.
Z czego ona jest wykonana? Co to za materiał?
Materiał jest oczywiście srebro i złoto.
W większości ze srebra.
Składało się na ten akurat konkretny orzeł całe społeczeństwo, mieszkańcy Tarnopola. Ponieważ jak widzimy tutaj cyferkę dwanaście, jest to numer pułku, dwunasty Pułk Artylerii Lekkiej, który tutaj w ramach dwunastej Dywizji <clears throat> Piechoty brał udział w bitwie o Iłżę i które tutaj oddziały się rozbroiły. To był jedyny pułk artylerii, który walczył tutaj, artyleria, która wspierała naszych polskich żołnierzy. I społeczeństwo miasta właśnie składało się na tego orła dla naszego wojska. Z Tarnopola, z samego miasta jeszcze był pięćdziesiąty czwarty pułk, ale tu ciekawa historia, bo oczywiście dowódca tego pułku, podpułkownik Józef Kuderski, udało mu się, przeżył tą bitwę o Iłżę, wycofał się, yy, chciał dowodzić z powrotem odradzającymi się oddziałami rezerwowymi, które tam się formowały właśnie w Tarnopolu. Został aresztowany przez Rosjan i jak większość naszych oficerów widnieje na liście katyńskiej, a więc